Z poprzednich filmów, między innymi o Nadzie M dziesięć, wiecie już, że jestem fanem konstrukcji audio, które łączą w sobie kompaktowe wymiary oraz możliwie dużo praktycznych funkcji. Stąd też wywodzi się pomysł na dzisiejszy film. Ja mam na imię Dawid i dzisiaj porozmawiamy sobie o głośnikach aktywnych. Jednak czym właściwie jest głośnik aktywny? Otóż jest on połączeniem wzmacniacza oraz kolumny głośnikowej lub w zależności od modelu pary takich głośników. Dodatkowo dla wygody użytkownika implementuje się w nich często funkcje sieciowe umożliwiające zdalne sterowanie ich pracą bez pilota oraz streamingiem muzyki. Istotnym plusem tego typu konstrukcji jest często ich rozmiar. Skoro głośnik ma w sobie wbudowane sekcje wzmacniacza i zasilania, oszczędzamy na przestrzeni w szafce. Można więc zastąpić cały zestaw wzmacniacza, kolumn oraz oczywiście plątaninę kabli jednym lub dwoma urządzeniami, które bardzo często wymagają do działania jedynie kabla zasilającego. Wbudowany wzmacniacz oznacza również szereg różnych wejść sygnałowych, przez które można podłączyć różne źródła dźwięku. W zależności od wybranego sprzętu będą to wejścia optyczne, cinch R C A, A U X, a nawet H D M I. Bardziej rozbudowane urządzenia mogą dodatkowo posiadać wyjście na aktywny subwoofer, czy też porty U S B, na przykład do ładowania telefonu czy też odtwarzacza, a nawet porty R J czterdzieści pięć lub Wi-Fi do łączności z internetem. Przykładowo, głośniki aktywne Audio Pro A dwadzieścia sześć i A trzydzieści sześć, bliźniacze pod względem możliwości, różniące się jednak rozmiarem i głębią oferowanego dźwięku. Mają nie tylko bogaty zestaw złącz, ale również oferują zdalne sterowanie za pomocą aplikacji, w tym również streaming z serwisów muzycznych typu Spotify, Tidal czy też Deezer. Będą one doskonałym rozwiązaniem w każdym przypadku, gdy nie mamy wystarczająco miejsca na rozbudowany zestaw stereo, oparty o amplituner czy też wzmacniacz i pełnowymiarowe głośniki. Dodatkowo Audio Pro A dwadzieścia sześć posiadają otwór z gwintem, dzięki któremu zawiesicie je na przykład po dwóch stronach telewizora, co całkowicie rozwiązuje problem braku miejsca na szafce czy też podłodze. A zapewniam Was, że będziecie zaskoczeni tym, jak potrafią zagrać. Jeśli jesteście zainteresowani tymi konstrukcjami od Audio Pro, zachęcam do obejrzenia filmu na naszym kanale dedykowanego tym konkretnym urządzeniom. Nie mniej uniwersalnymi głośnikami będzie duet Yamaha MusicCast dwadzieścia, który to można wykorzystać albo jako dwa osobne urządzenia lub spiąć w parę stereo. Co prawda nie posiadają one wyjścia na subwoofer, jednak w zamian zyskujemy możliwość konfiguracji bezprzewodowej Yamaha MusicCast Sub sto. Do tego dodajmy na przykład soundbar Yamaha MusicCast Bar czterdzieści i otrzymujemy kompaktowy zestaw kina domowego, którego komponenty również możemy, oczywiście poza subwooferem, powiesić na ścianie. Aplikacja MusicCast jest potężnym narzędziem zespalającym ze sobą wszystkie sygnowane nazwą systemu urządzenia. Nie tylko pod względem sterowania, ale również Waszych ulubionych serwisów muzycznych. Więcej na temat głośnika MusicCast dwadzieścia dowiecie się z naszego osobnego materiału. Jednak prawdziwym majstersztykiem w dziedzinie kompaktowych głośników aktywnych jest francuska marka Devialet i jej głośniki Phantom Reactor. Dostępne są w dwóch wariantach mocy, sześćset oraz dziewięćset watów, kolorystyka to z kolei biel w wysokim połysku, czarny mat lub wyjątkowa wersja Opera de Paris wyróżniająca się wstawkami z prawdziwego złota.
Wbrew pozorom te maluchy potrafią rozruszać nawet bardzo duże pomieszczenia, a zwłaszcza w parze stereo. Wystarczy jedynie je podpiąć do prądu, skonfigurować w sieci Wi-Fi lub przewodowej. A następnie w aplikacji ustawiamy je jako para stereo lub wedle Waszego uznania można korzystać z nich jako dwóch osobnych urządzeń. Prawdziwe show zaczyna się jednak od wyższych poziomów głośności, ponieważ wtedy membrany niskotonowe zaczynają pokaz swojego rodzaju tańca. Dodatkowo ich design nie zdradza bezpośrednio, czym one właściwie są. Mogą więc poza wypełnieniem dźwiękiem pomieszczenia być jego bardzo efektowną ozdobą. Reasumując, głośniki aktywne to świetne rozwiązanie dla osób szukających kompaktowego sprzętu grającego. Oszczędzają miejsce w pokoju, posiadają szereg złącz sygnałowych oraz niejednokrotnie zdalną obsługę dedykowaną aplikacją. Nie wymagają wielu przewodów i sprawdzą się w wielu różnych sytuacjach. Ponadto niektóre głośniki oferują nie tylko niesamowity dźwięk, ale również posłużą za bardzo ciekawą ozdobę. Duży wybór modeli aktywnych znajdziecie na naszej stronie top hifi kropka p l. Ponadto jesteśmy do Waszej dyspozycji zarówno na Facebooku, jak i pod numerami telefonów i adresami e-mail poszczególnych salonów. A na koniec nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na naszym kanale, aby być na bieżąco z nowymi filmami. A na mnie już czas, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie.